I zapraszamy na nasz ulubiony program, oczywiście program o grach, czyli High Score. Tym razem będziemy chcieli Wam zaprezentować grę niesamowitą. Nie trzeba mieć rozbudowanego komputera, nie trzeba się znać na grach. Wystarczy tylko, aby włączyć komputer i uwaga, nacisnąć klawisz, ale jaki? O tym będziemy mówili w czasie programu. A zobaczycie grę, która została wymyślona dosłownie teraz, w sposób bardzo tajemniczy. Nie w Stanach Zjednoczonych, nie w Anglii, nie w krajach Europy Zachodniej, ale uwaga, na Sri Lance. Program jest niesamowity, program wciąga, program buduje, program ma pewne niebezpieczeństwo, ponieważ w pewnym momencie zadajemy sobie pytanie, do czego ta gra prowadzi. Ryzykowna? Owszem, ale jest wyraźna etykietka na pudełku, dozwolona od lat 18. I tą grę chcemy Wam pokazać w naszym programie High Score. Środa, godzina 16:30. Zapowiada się naprawdę sensacyjnie. Dozwolone od lat 18.
But what if we just start here, walk into the casino, and just shoot all the motherfuckers that are between us and the money?
Well, it would be a lot faster.
And a lot more fun.
Niewiarygodne przygody i bezpieczne wakacje to jest naprawdę coś bardzo trudnego, ponieważ zawsze można wpaść w tarapaty. Cisza. Można wpaść w tarapaty, wtedy nie wiadomo, co ze sobą zrobić. Pan Zięba, który był obok nas, zawsze znalazł jakieś wyjście, mało tego, wytłumaczył, skąd się biorą kłopoty, ale pan Zięba teraz jeździ po całym świecie. Ja tymczasem zapraszam was na rajd Transkarpatii. Rajd organizowany przez absolutnych pasjonatów, ludzi, którzy są oddani temu całym swoim życiem. Mało tego, ten rajd udowadnia nam, że jeżeli wpadniemy w tarapaty, na przykład kradną nam rower, kupujemy w dużym, wielkim sklepie z wieloma towarami, nie do końca dobrymi. Pierwszy rower, który nam się napatoczy, mamy nadal szansę w tym rajdzie. Rajd Transkarpatia, czyli niewiarygodne przygody i bezpieczne wakacje. Środa, godzina 19:30. Ja nieustannie, nieodmiennie namawiam, abyście nie wpadli w żadne tarapaty. Jesień, już niedługo nowa ramówka. Musimy się wszyscy spotkać.
Tym asfaltem, a później jakaś.
Do tej Transkarpatii ja mogę powiedzieć za siebie, przygotowywałem się przez 3 miesiące, właściwie jeżdżąc do pracy o godzinie 5 rano i drugi trening po pracy, do domu obiad i tyle. I druga praca, więc czasu więcej nie było. W zeszłym roku jeździliśmy w nocy. <laughs>
Transkarpatia jest dla każdego, natomiast
Z rozsądkiem.
z rozsądkiem oczywiście, bo przejechać praktycznie każdą trasę można, natomiast to jest kwestia, jak długo się będzie jechać tą drogę. No.
Chcemy was zaskoczyć kompletnie. Cofniemy się, jeżeli chodzi o atmosferę, która nas otacza. Chcecie śniegu? Chcecie troszeczkę chłodu? Ja wiem, że może nie jest najbardziej, najbardziej gorąco, ale uwaga, cofamy się w nasze zimowe, piękne dni. Nauka jazdy na nartach, a nie taka zwyczajna. Wysłaliśmy tam naszego operatora, człowieka, który kompletnie nie jeździł na nartach. Mało tego, bał się nart, człowieka, który nawet miał kilka groźnych kraks. A jednak namówiliśmy go, aby skorzystał ze szkoły nauki jazdy na nartach. Takich szkół jest bardzo dużo. W ten sposób my już, moi drodzy, wyciągamy z pawlaczy narty, już powoli ściągamy z nich pokrowce, już powolutku smarujemy dechy i szykujemy się na zimowe wyprawy. Specjalnie trzymaliśmy ten program, aby podczas jeszcze lata zakręcić was na zimowy czas. W ten sposób pokazujemy wam, że nasza telewizja gra przez cały rok. Bywamy w bardzo różnych miejscach. We wtorek zapraszamy was na naukę jazdy na nartach z naszym OTV-owskim operatorem, który jakoś sobie dał radę. Godzina 20:30, wtorek, premierowy program.
Kochaj się z każdą dziewczyną, nim młode lata przeminą. Kochaj się z każdą dziewczyną. I la ba ba bye bye.
Pierwszy cel Tonale, czyli mała, szeroka trasa niedaleko Pejo, na którym instruktorzy spokojnie mogli sobie podzielić grupy według umiejętności. Najważniejsza jest odpowiednia rozgrzewka. Bez tego można nabawić się niepotrzebnych kontuzji, a i przyjemność z jazdy na zastałych kościach wcale nie przychodzi łatwo.